Ta zawodniczka jednak cię wygrała, wygrywa z Ewą, razem trenują, a wygrać może raz jedna, raz druga. Brawo! Mariola Sojda. Stare nazwisko Konowalska, przypomnę Państwu, kto pamięta biegi górskie. Eugeniusz Olszewski, Opole, brawo! Opole biega, Opole i u nas jest, brawo! Ten podbieg daje troszeczkę na tych ostatnich metrach. Agnieszka Kuzyk, ale przed Agnieszką ta czarna zawodniczka Mety Lubliniec, ale przed nią jeszcze mężczyzna. Uciekaj, ciekawe, Agnieszka, dopingujemy Agnieszkę. Aga, Aga, Aga! Ucieka, ucieka Robert Kawelczyk. Ucieka, uciekł jej jednak. Agnieszka Kuzyk, brawo! Lublał Marek Sosnowca, to ten 50-latek, który z podium rzadko schodzi. 34 z Roman Matyszczak z Kłobucka, 14. Przemysław Kilan, 26, Rafał Drynda, Krzepice. Jacek Ranucki, Wieluń, 103, Piotr Zawadzki, Krzepice. Wiktor Basiński, Rudniki, 39, Robert Strzelczak, Opole. I teraz Ewa Brych-Pająk w zielonej koszulce koloru wiosny i nadziei. Brawo, Ewa! 89 to jest Edward Kowski, Kluczbork. Brawo, Eduardo. Tak po meksykańsku się zwrócimy do Edka. Waldemar Sitek, Pugownica. Dajesz, Waldek. W skrócie Waldi. I dajemy, dopingujemy w czarną koszulkę, niebieską, jasno-niebieską, dajemy. Brawa, brawa nieustające. 94, Witold Maj, Wręczyca Wielka. 19, Marcin Kotarski, Krzepice. I Andrzej Napieraj, tata naszej Dominiki Napieraj. Brawo, dwa dni temu w Lysowicach, dzisiaj w Zajączkach.
Krzysztof Nagłowski, Krzepice. Brawo, Krzysztof. Czyli Krzyś w skrócie. Bogdan Barczyk, dajesz Bogdan. 60, tak? Bogdan Barczyk, Częstochowa. Częstochowa do kieszeni się chowa. Michał Adanik, Ostrowie nad Okoszą. To jest Konrad Gajewski, Blachownia. Janeczek. Mariusz Palacz, Krzepice. Najpierw Mariusz Palacz, Krzepice. Krzysiek Krawczyk, Wieluń. I 84 Rafał Basiński, Rudniki wyprzedził Robert Matyszczak. I 182 to Robert Matyszczak, Łubi Radły. W czerwonej koszulce śpiewamy, czerwony jak cegła, dobiega do mety z numerem 5-5 Sylwester Górski, Częstochowa. Andrzej Luto, Andrzej dajesz, Andrzej dajesz, bo cię gonią! Wiesiu Janeczek w niebieskiej koszulce, dajesz Wiesiek! Mariola Cieśla! Mariola Cieśla, ta pani, brawo, poprosiła kibicom za słabe klaskanie. Panie radne, poprawić się, tak jest. I Mariusz Szelczak, nasz komendant. I syrena powinna być dla Mariusza. Oj, podwładni słabo się starają, słabo. Dajesz, dajesz czerwonej, dajesz! 70. Tadeusz Rybak, Częstochowa. Piotr Wojtowicz, Kłobucko. Tak? Sylwester Szafel, Florianów. Szczekociny. Olimpijczyk Szczekociny, poczekajmy. 122. Zbigniew Kila, tak jest. I tu panie. Czekaj. Łukasz Dobosz. I z szósteczką Barbara Noga. Agnieszka Braca i 51 to Marianna Dondela, Krzepice. Grzegorz Baros, brawo Grzesiu. A nie wiem, czy Marianna wie, o Mariannie to jest piosenka.
18 lat miała, Marianką się nazwała, tak? Stara pieśń. I Henryk Kępiński, Bełchatów, proszę Państwa. Witamy tym bardziej. Gościnie Dominik Haładus z Częstochowy. 124 także zawodnik Zabiegani Częstochowa, Tomasz Jędrasik. To dziewczyna, a za nią Darek Gutowski z Kłobucka. Ale dziewczyna nie daje się, dopingujemy. A jest to 52 bodajże Tatiana Grejtuka. Jeśli dobrze czytam. Darek, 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 dajesz! Brawo, Darek. Darek wszystko biega, tak pewien aktor wszystkie role bierze, nie? I tu koszulka Zabiegani Częstochowa to Mirosław Olszowiak. A tutaj się tną, proszę Państwa, on, ona. 60. Robert Antoszewski, Miłoszyce i 64 Gabriela Parkitna, Konieczki. Zbyszek Mastoń, mój przyjaciel wiatr, brawo Zbyszek, dajesz! Krzepki Zbyszek, brawo! A tam pozdrawia publiczność, bawi się w bieganie. Z numerem 106 Mariusz Furgalski, Rudniki. A za nim spokojnie, dyplomatycznie z numerem 179, którego nie mam, nie wiem jak się nazywa. Henrykowski, nie? Nie mam go, ej. A w Nordyku Krzysztof Henrykowski, Bełchatów. Tym bardziej podwójne brawa. A tu dwa czarne konie, spokojnie. 43 to Aleksander Sojka, Siemianowice Śląskie, Siemianowicki Rosomak i 189 Dariusz Pałasz z Częstochowy. Klaudia Cieśla w pięknej koszulce niebieskiej, Roman Matyszczak z Kłobucka, Grzegorz Welf Zabiegani, to Częstochowa z numer 30, 180 Marcin Krystek, Parzymiechy, Tadeusz Przygocki, Piotrków Trybunalski, Dominik Stelmaszyk, Częstochowa, Robert Dyba, Krzepice. A z Piotrkowa Trybunalskiego pochodzi kto? Słynna maratonka, która mieszka w Meksyku? Paweł Rak, Kamienica Polska. Paweł, tyłem powinieneś biegnąć, zgodnie z nazwiskiem. I niebieska koszula, jak lazur błękitnego nieba. Jest to Mirek Dec, Opole, Kolka Team.
Mirosław Jasiński, Opole. Andrzej Mońka, Krzepice. I Marcin Sas, Starokrzepice. Zbyszek, Zbyszek, Bielecki, dajesz! Dylewski, Dylewski, Krzepice. Stłuczka, a ten jest koszulka. 35, tak? Zbigniew Dylewski, Kłobuk, dajesz Zbigniew, nie zauważyłem cię, skróciłeś za bardzo krawężnika. Pomarańczowa koszulka, dajesz, nie oglądaj się! Krzysztof Siejka, Grobacze, ale nie.